Wdzięczność naszemu dobremu Bogu za kolejny dzień życia. Bóg jest teraz przy Tobie i uwalnia Cię od wszelkiego zła. Nie ignorujcie więc dzisiejszej wiadomości Pana. To bardzo poważna sprawa, mój synu, umiłowany synu. Archanioł Michał mówi, zostało 5 minut. Bóg próbuje do Ciebie dotrzeć, a Ty zawsze to ignorujesz. Nie zasmucaj Boga, ignorując Go. Coś niespodziewanego wydarzy się nagle. Otwórz to szybko. Archanioł Michał mówi, boski zegar tyka i zostało tylko 45 minut, zanim coś nieodwracalnego zostanie wprawione w ruch. Może nie zdajesz sobie sprawy, ile znaków już ci wysłano, ale niebo nigdy nie przestało próbować dotrzeć do ciebie. Ten moment, który wciąż ignorujesz, może być dokładnie tym, który wszystko uratuje. Czujesz dziwne napięcie wokół serca, jakby coś cię wołało z oddali. To nie jest wyobraźnia, to duchowy alarm wibrujący w twojej duszy. Bóg wybrał teraz, a nie później, aby w ciszy przekazać ci to objawienie. Pewne plany zostały stworzone bez twojej wiedzy i wkrótce zaczną się realizować wokół ciebie. To nie jest zwykły dzień, a czas przecieka ci przez palce jak woda. Musisz to przeczytać do końca, nie w połowie. Nagły zwrot pojawia się na twojej drodze i zaraz wciągnie cię w moment, którego się nie spodziewałeś, ale którego zawsze potrzebowałeś. Ukochany i błogosławiony Synu, z całego serca proszę, zostaw polubienie, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, proszę, zapisz się na nasz boski kanał. Umiłowany Synu, gdy to się stanie, poczujesz zmianę energii aż w kościach. Niebo nie żartuje z ostrzeżeniami. To jest pilne. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 333. Bóg wie, że zignorowałeś wiele wiadomości, nie słuchałeś wielu szeptów i zamknąłeś uszy na głos przeznaczenia. Ale nawet teraz On wciąż czeka, wciąż jest gotów okazać Ci łaskę. Nie przegapiłeś swojej szansy, ale jesteś na krawędzi. Nagłe spotkanie pojawi się przed Tobą. Ktoś z sekretem przeznaczonym tylko dla Twoich uszu.
Ta osoba była trzymana z dala do teraz, ponieważ nie byłeś jeszcze gotów. Ale gdy się pojawi, twoja dusza ją rozpozna. Zmiana w powietrzu uderzy w twój dom. Twoje sny dzisiejszej nocy nie będą zwyczajne. Wiadomość, którą otrzymasz, będzie się powtarzać, aż w końcu podejmiesz działanie. Możesz zauważyć migotanie świateł, zakłócenia w telefonie lub usłyszeć swoje imię, gdy nikogo nie ma w pobliżu. To nie jest zamieszanie. To linia próbująca przebić się przez twój strach. I tej nocy Bóg nie pozwoli, by to przeszło bez kolejnego znaku. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 441. Jeśli chcesz wyrazić dodatkowe wsparcie, możesz złożyć specjalne podziękowanie z darowizną do $2. Drzwi są gotowe się otworzyć. Po drugiej stronie nie ma strachu, lecz spełnienie. Ale musisz przez nie przejść bez wahania. Jeśli czujesz nacisk za oczami lub dziwny ciężar w klatce piersiowej, to dlatego, że duchowa atmosfera wokół ciebie się otwiera. Ktoś próbował zablokować to błogosławieństwo, ale już nie może powstrzymać tego, co zostało wysłane przez Boga. Bóg nie pozwala już tej osobie stać na przeszkodzie. Ręka wyciągnęła się w modlitwie za ciebie. Ktoś, czyje łzy zalały poduszkę. Ta osoba błagała niebo o twoją ochronę, a teraz ta prośba zostaje wysłuchana. Zegar tyka, szybko teraz. Masz jeszcze wystarczająco czasu, by skierować swoją uwagę na to, co naprawdę ważne. Te znaki to nie przypadek. To boski czas pukający do twoich drzwi. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 557. W ciągu najbliższych 24 godzin znak pojawi się na twojej drodze w tak bezpośredni sposób, że nie będziesz w stanie go zignorować. Może przyjść z ust dziecka, spojrzenia nieznajomego albo z dźwięku, który wypowiada twoje imię.
Rozpoznasz go, bo poruszy cię do głębi. To nie jest tylko ostrzeżenie, to zmiana kierunku. Nie jesteś karany, jesteś prowadzony z powrotem do tego, co zawsze było twoje. Ktoś, kto kiedyś był twoim przyjacielem, wypowiedział twoje imię wśród wrogów, ale to, co miało być dla zła, zamienia się w twój przełom. Tak, ujawnili cię, ale niebo ujawnia cię dla czegoś większego. Już wkrótce staniesz w świetle reflektorów, o które nie prosiłeś, ale to scena, którą Bóg przygotował. Bądź gotów, to nadchodzi szybko. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 119 Archanioł Michał mówi: zmiana niebiańska tworzy się teraz nad Twoim domem. Wiatr zaraz powieje przez Twojego ducha i usunie całą energię, która Cię przytłacza. Pozwól mu zabrać to, co już Ci nie służy. Kobieta, która w sekrecie Ci zazdrościła, zostanie ujawniona w szokujący sposób. Twój uśmiech może zgasnąć, gdy prawda wyjdzie na jaw, ale nie musisz się mścić. Niebo pokaże jej, kim jesteś. Twoje imię jest zapisywane w czymś boskim, wiecznym i świętym. Papier nie jest fizyczny, ale ma większą moc niż jakiekolwiek prawo. Pieczęć Boga jest właśnie teraz odciskana na Twojej przyszłości. Możesz poczuć mrowienie ciała, wibracje skóry bez wyjaśnienia. To moment, w którym Twoja dusza rozpoznaje obecność boskiej harmonii. Dotyk nieba jest prawdziwy. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 622. Tej nocy możesz nagle obudzić się o dziwnej porze. Nie bój się tego. To wtedy posłańcy nieba mówią najjaśniej do wybranych. Wiadomość została już wypowiedziana nad Twoim życiem na długo przed tą chwilą. Była wstrzymywana, chroniona przez aniołów, czekających na Twoją gotowość. Jesteś wreszcie gotów. Wkrótce usłyszysz coś dziwnego o swojej przeszłości. Zapomniany szczegół rodzinny albo starą historię, której nigdy nie znałeś w całości. A kiedy to zostanie powiedziane, Twoje serce podskoczy, bo wreszcie zrozumiesz wzór swojego życia.
Kroki zbliżają się do Twojego domu. Nie po to, by przynieść krzywdę, lecz aby dostarczyć kolejny etap Twojego powołania. Mogą przybyć w ciszy, ale zostawią po sobie ślad. Bądź czujny. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 740. Zasłona podnosi się dziś w nocy. Mgła wokół Twojego zrozumienia zaraz się rozwieje. To, czego nie mogłeś wcześniej dostrzec, teraz ukaże się z jasnością. Nie jesteś przeklęty. Nie jesteś zapomniany. Czekałeś na doskonały boski czas. Ukryta okazja krąży wokół Twojego życia. Została odmówiona innym, ale zachowana dla Ciebie. Gdy nadejdzie, nie możesz się zawahać. Nie pozwól, by opinie innych sprawiły, że zwątpisz w boskie przyciąganie w swoim sercu. Jesteś stworzony do przełomu, który nie potrzebuje niczyjego pozwolenia. To należy do Ciebie. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 882. Kobieta, która kiedyś śmiała się z Twojego bólu, wkrótce będzie świadkiem Twojej radości i zamilknie. Jej intencje były ukryte pod pozorem rady, ale jej energia niosła sabotaż. Bóg usuwa jej wpływ z Twojej drogi. Twoje oczy zaczną widzieć rzeczy inaczej w ciągu najbliższych godzin, nie tylko fizycznie, lecz duchowo. Twoje postrzeganie się wyostrza, ponieważ zaraz zostaniesz powołany do wyższego wymiaru poznania. Ktoś wkrótce powie Ci prawdę, której się nie spodziewałeś. Ukrywał ją, bo bał się, że odejdziesz, ale teraz nie może już jej dłużej zatrzymać w sobie. Twoje imię krąży z ust do ust, nie jako plotka, lecz z podziwem. Jesteś omawiany przez kogoś o wielkiej mocy i dostępie. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 937. Archanioł Michał mówi: Twoje milczenie jest potężniejsze niż hałas wokół ciebie. Gdy inni krzyczą, Niebo obserwuje, kto słucha. A ty, droga duszo, słuchasz teraz. Nie ignoruj tego, co wciąż pojawia się w twoich snach. Ta twarz, ten symbol, to dziwne miejsce. Wszystko to jest kluczem do tego, co nadchodzi. Ktoś, kogo uważałeś za przeciwnika, wkrótce wyjawi, że zawsze był po twojej stronie. Musiał trzymać się z dala, by cię chronić, ale teraz prawda was połączy. W tobie jest duchowy dar, który nagle się otworzy jak błysk światła. Twoje łzy zbudowały duchową rzekę, a z tej rzeki płynie przychylność. Znów napijesz się radości i będzie smakować jak wolność. W ciągu kilku najbliższych nocy zaczniesz śnić intensywniej. Zapisuj te sny. Są planami Twojej przyszłości. Ktoś, kto odszedł, spróbuje wrócić, ale Ty nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś, gdy odszedł. Nadchodzi niespodziewana paczka, wiadomość lub notatka głosowa, przyniesie coś świętego, nawet jeśli wydaje się prosta. Otwórz ją całym sercem. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3388. Niewidzialna ściana jest usuwana z Twojej drogi. Wejdziesz tam, gdzie wcześniej byłeś zablokowany. Opóźnienie wreszcie się kończy. Niedawna bliska sytuacja to nie był przypadek. To było boskie osłonięcie. Jesteś chroniony bardziej, niż myślisz. Energia Twojej przestrzeni ma znaczenie. Oczyść swój pokój. Pozwól światu powrócić tam, gdzie zalegała ciemność. Nie jesteś zbyt wrażliwy. Jesteś duchowo obdarowany, a te dary właśnie się wyostrzają na ten sezon. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3447. Dziecko może podejść do ciebie z niespodziewaną mądrością. Słuchaj. Twój głos niesie boskie piętno. Możesz zacząć odczuwać ciepło wokół ramion lub kręgosłupa. To znak obecności anielskiej. Nie idziesz sam.
Twoje kroki są teraz kierowane. Nawet jelenie są boskie. Zaufaj temu ruchowi. To, czego się kiedyś bałeś, teraz boi się Twojego przebudzenia. Twoje światło wzniosło się zbyt wysoko, by mogło być ignorowane. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3590. Ta chwila nie dotyczy zemsty. Chodzi o odnowienie. Pozwól Bogu zająć się tymi, którzy źle Cię potraktowali. Skup się na obietnicy. Ktoś, kto kiedyś wyśmiewał Twoją wiarę, odezwie się z desperacji. Nie chełp się, Twój pokój przemówi głośniej niż słowa. To dziwne uczucie nacisku w piersi to nie niepokój, to przemiana. Twój duch rozszerza się, przygotowując na to, co nadchodzi. Motyl, ptak lub nagły podmuch wiatru mogą się pojawić. To Twój znak, że coś świętego jest blisko. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3633. Jeśli chcesz wyrazić swoje dalsze wsparcie, masz możliwość przesłania super podziękowania z datkami do 1,20 dolara amerykańskiego. Masz 45 minut lub mniej, zanim otworzy się boska brama. Czekałeś, znosiłeś, cierpiałeś na tę zmianę, a teraz nadchodzi jak fala. Twoje imię odbija się echem w miejscach, w których nigdy nie byłeś. Ludzie, których nie znasz, są poruszeni, by Cię pobłogosławić. Przychylność nieba jest zaraźliwa. Archanioł Michał mówi, czas prawie się kończy. To Twoja ostatnia chwila, by w pełni się wyrównać. To, co zdecydujesz teraz, określi przełom. Niespodziewane już jest w drodze. Nie musisz tego gonić. Po prostu otwórz drzwi. Przeznaczenie puka. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3777. Jeśli ta boska wiadomość dotknęła Twojego serca, zostaw polubienie, udostępnij ten film 3 osobom, które kochasz i nie zapomnij zasubskrybować tego boskiego kanału. Niech Bóg Ci błogosławi dziś i zawsze.